No, legenda mówi tak, bo to jest pół legenda, pół historia, że tam właśnie jedna kózka tam, prawda, gdzieś tam mu się zabłądziły, zabłąkała w jakiejś grocie, on nie chciał tam zejść, więc rzucał tam kamieniami i nagle ten kamień uderzył w brzdęk, taki pusty dźwięk, tak jakby coś tam było i faktycznie uderzył ten kamień w dzban, a więc faktycznie wydobył się dźwięk nietypowy.
Właśnie
No i on zaglądał do tej groty i faktycznie w tym dzbanie odkrył, jemu właśnie to jest ciekawe, że jemu się wydawało, że tam będą skarby, więc on po prostu taki podekscytowany po, poszedł po swojego kuzyna, bo tam akurat nawet znamy imię tego, tego Beduina, Aliego, poszedł po swojego...
poszedł po złoto. Czyli jeśli to jest pół legenda, pół prawda, to skąd wiemy, co jest legendą, a co prawdą? Jak, jak...
Pół legenda z tym, w tym sensie, że były później wywiady robione z tym właśnie Beduinem i on za każdym razem trochę inaczej tą historię przedstawiał. No więc widzimy, że już tam, prawda, że, że nie wiemy na ile, <laughs> która ta wersja jest prawdziwa, nie? Więc na tym to polega, ale coś, coś tutaj z prawdy musiało być, że no, w każdym razie grotę tą znalazł. Tymczasem jednak nie znalazł w tych dzbanach skarbów, tak jak się spodziewał, tylko znalazł jakieś stare, zniszczone pergamin, czyli wygarbowaną skórę z jakimiś napisami. No dla niego to było w ogóle bez wartości. On poszedł na targ tam lokalny, koło Betlejem, próbował to jakoś sprzedać, nikt tego nie chciał kupić, nie wiedział co, co to jest. No i gdzieś tam wreszcie to dotarło do jakiegoś, prawda, bardziej naukowca. Wcześniej on to próbował sprzedać jako może na sandały, że ktoś będzie z tych, z tej skóry sobie coś zrobi.
Nowe podcasty we wtorki i niemdziele o dziewiętnastej. Widzimy się.